Od innych, a na końcu te troszkę mokre od łez.
Centrum Działań Twórczych w Lubinie wypełniło się dźwiękami największych polskich przebojów. Wszystko to w wyjątkowych aranżacjach i emocjonalnym wykonaniu Leny Piękniewskiej, której koncerty to prawdziwa uczta dla miłośników muzyki.
Mamy pełną salę, sto miejsc, sto osób. Fantastyczny koncert pani Leny Piękniewskiej-Bem, która w cudownych, romantycznych aranżacjach zaśpiewała piosenki Osieckiej, Jędrusik, Przybory. Wspaniały wieczór pełen wzruszeń i miłości.
Romantyczny nastrój, wzruszenia i wyjątkowy kontakt z publicznością. Tak można podsumować ten wieczór. Sama artystka przyznaje, że wybór repertuaru nie był przypadkowy.
Utwory o miłości, oczywiście, bo dzień taki miłosny. E, takie piosenki, które większość osób zna, ale też kilka nieznanych, które były, myślę, zaskakujące. E, no oczywiście o miłości nie tylko szczęśliwej, bo miłość też bywa smutna i mm, rozczarowująca, więc nie było tak zupełnie cukierkowo e, i słodyczkowo, było też poważnie.
To był wieczór pełen miłości i muzyki, który udowodnił, że walentynki to nie tylko święto zakochanych, ale też świetna okazja, by celebrować piękno polskiej muzyki.